Cześć, siemanko, dzisiaj sobie nagrywamy animację ze świnką Peppą.
Mój wnuk nagrywa coś tam na kanał do YouTube'a.
Pik. Okej, okej. Idzie świnia, idą koledzy.
Zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Jezus Maria.
Nowy film na jego kanał.
Skalp. Dobra, dobra.
Chop the tree down! No!
O,
Chop the tree down!
może będzie filmik dobry.
Co?
Zobaczymy jutro.
A? A nagrywam tam z dziadkiem. Więc
Zapraszamy na kanał Kacper Wow.
20, a jak jest?
Jutro 27
Więc 27 jest wrzucony.
czerwca
27 czerwca jest ten film wrzucony.
o 12:30 będzie wrzucony.
O 12:30 będzie film, tak się spodziewajcie. A nie wiem, kiedy nagram nutę, może na 100 tysięcy łapek w górę sobie, jakąś tam piosenkę sobie nagram, nie wiem.
Prosimy subskrypcję.
No proszę mnie nie ignorować tak za głos, tak jak słychać, no więc.
Co będzie, to będzie. Gwiazdy i sławy.
O, krowa. Pipa. Peppa Pig.
Kto to idzie? Świnie w akcji, proszę państwa.
No. O, brawo!
Brawo, brawo.
Brawo, Georgie! Georgie.
O, zabrać i broń.
A? Co? Co ci jest? George. Georgie.
O.
No, buduje się, mądry! No, weź się nie gap na niego.
O. To będzie premierowy film na kanale Kacper. Zwiastun nie będzie, będzie cały film.
No. O, brawo. Pipa.
Brawo, brawo.
No ale przynajmniej na 100 tysięcy łapek w górę nagram nową nutę. Ja to jest trochę takie za głośne, to będę mówić sobie głośniej na 100 tysięcy łapek w górę nagram moją nutę albo na 100. Tam na 100 to tak jakiś trailer może. Trochę tego.
Tak jest, dobrze mówi, dobrze mówi. O, taki Kacper.
No, Peppa. Peppa.
Tak, świnka Peppa to jest.
To już się zaraz kończy ten film. O.
O, nie za długi film, żeby był krótki na początek.
Peppa. Peppa!
Pepa, Pepa.
Peppa Pig.
O, świnia Pepa.
LOL! A.
Jo, jo, jo.
Peppa. Peppa, gdzie idziesz? Peppa Pig. No, Peppa. Jesteś zaczarowana. Peppa! No, świnia nie zabita.
O ja. Za długi filmik będzie.
Czemu?
Będziesz puszczał na początek.
Czemu?
Yum, yum, yum.
Niam, niam, niam.
Ile on jest?
Ej, jeszcze zostało, wiesz ile? Zostało jeszcze 3 minuty.
Dobra.
Bo to trwa 8. Oj, sorry. Sorka, widzowie. Sorki za to zasłonięcie. What?
Tak jest, Pepe do boju.
Interesting.
To jest Astra premierowy film.
Parkour! Parkour!
Do
Jak chcecie więcej takich filmów, może tam z Minecrafta, może tam z czegoś, tam jakieś animacje, może to tam wbicie jakieś tam ileś łapek. Będę sobie nagrywać takie filmy. Filmy sobie będę nagrywać. Dla was i wyłącznie dla was, tylko wyłącznie dla was.
Oglądajcie nas.
No właśnie, no dobrze mówić, ale jak gdybyście nas oglądali, a jak mogę... A tam gdybyście mogli, to możecie sobie zostawić tam subskrypcję, jak chcecie.
Tak jest.
No bo ja to jestem taki jeszcze nieogarnięty na YouTubie.
Tak jest.
Jestem taki trochę nieogarnięty.
Ale mądry, mądry chłop.
Tam wiecie, przychodzę do drugiej klasy, są wakacje, to jestem mądry.
Co 2 minuty. No, brawo. Pyk. Brawo, pik. Peppa Pig. No.
Identify yourself. Who are you?
O, szkielety.
Hey, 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 hey!
Wchodzą za świniakiem. Są w Netherze. Są w Endzie. Nie w Netherze. No w Endzie są. Skurczy. Co tu jest Peppa? Nie ścigajcie Peppy. Smok. Peppa. Oj, rozwalili smoka. A więc tak się kończy ta animacja. Jak chcecie więcej, to subskrybujcie. A ja się z wami żegnam. Pa, pa.